Szpitalne posiłki budzą od wielu lat spore emocje, stąd pomysł rządu na stworzenie specjalnego programu mającego na celu poprawę tej sytuacji. Sprawdzamy więc, na jaki obiad mogą dziś liczyć pacjenci Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego w Częstochowie. Jak się dowiadujemy, w szpitalu od dawna funkcjonuje kuchnia, a dyrekcja szpitala nie potrzebuje specjalnej zachęty, by dbać o zdrowy i smaczny posiłek. A o menu od dawna dbają specjaliści. Słyszymy od pracowników Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego w Częstochowie.
W rzeczywistości jest tak, że w szpitalu pracują dietetycy, rozwijamy kuchnię szpitalną, rozwijamy stołówkę. Staramy się tak, żeby pacjent dostał to, co powinien dostać do jedzenia. Komponujemy prawidłowo posiłki, staramy się, żeby były prawidłowo skomponowane, smaczne, kolorowe, żeby zawierały białka, tłuszcze, węglowodany. Każdy oddział jest specyficzny, że tak powiem. Różni pacjenci są na danych oddziałach. W przypadku chirurgii onkologicznej staramy się, żeby te diety były bogate w białko, ponieważ białko pozwala regenerować też organizm, który w trakcie choroby nowotworowej jest obciążony, prawda? Także dziś na obiad dla pacjentów mamy przygotowane zupę krem z brokuła, kotlet pożarski, ziemniaczki i surówkę kolesław.
W momencie, kiedy odwiedzamy placówkę, właśnie z kuchni wyjeżdża wózek z obiadem, który za chwilę trafi do pacjentów oddziału onkologicznego, a dietetyczka szpitala chętnie mówi nam o tym, jak jest przygotowany i z jakich produktów.
Wykorzystujemy owoce i warzywa sezonowe. Staramy się, żeby było to właśnie zgodne z daną porą roku. Tudzież na przykład jakaś cukinia czy leczo w okresie letnim, prawda? W zimę jakieś bardziej takie dania rozgrzewające, na przykład krem z dyni.
Na tym nie koniec, przekonują nas w szpitalu. Staramy się także, aby osoby odpowiedzialne za przygotowanie posiłków stale podnosiły swoje kwalifikacje, by gotowały przede wszystkim zdrowo. Słuchając tych informacji i patrząc na pyszne posiłki, widać, że nawet w szpitalu może być smacznie i zdrowo, choć nikomu nie życzymy, aby musiał iść skosztować. Chyba że Wojewódzki Szpital Specjalistyczny uruchomi ogólnodostępną stołówkę, wówczas czemu nie?
Cały czas rozwijamy się, korzystając też z różnych konferencji dotyczących żywienia w szpitalach. W najbliższym czasie to również wybieramy się do Krakowa na taką konferencję, także na pewno poznamy jakieś nowe wskazówki, trendy, co jeszcze można by było wykorzystać w żywieniu w kuchni szpitalnej.